Ulicą Roosevelta w Zabrzu dojeżdżam do nowo powstałego ronda niedaleko stadionu Górnika u zbiegu ulicy Roosevelta i Piłsudskiego. Rondo wygląda na typową, typowe rondo turbinowe. Przez rondo możemy w ciągu ulicy Roosevelta przejechać dwoma pasami. Zwróćmy tylko uwagę, że po zjeździe z ronda yy, miejsce to, ten odcinek musimy wykorzystać jako pas przeplatania, bowiem lewy pas, jeżeli lewym byśmy zjechali, to moglibyśmy tylko wjechać na stadion.